Cześć Minecraft kumple, z tej strony Overr, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli w tym momencie nie zostawicie łapki w górę, to uwaga, nie będziecie mieli wolnego do 7 stycznia, tylko już jutro pójdziecie do szkoły. Więc jeżeli nie lubicie szkoły, to w tym momencie zostawiacie łapkę w górę, a inaczej elegancko idziecie już dzisiaj do szkoły, znaczy już jutro. Więc łapka w górę i oglądamy. Tak więc, jak widzicie, mam aktualnie skrzydła i temek w ręce oraz bardzo fajne particlesy obok mojej postaci. I wszystko to mam dlaczego? Mam to dlatego, ponieważ wypuszczam własną paczkę. Własną paczkę, paczka będzie się nazywała RGUARD. rguard.pl, będzie to paczka bardziej kosmetyczna. Na razie nie będzie autoryzacji na RGMC, ale możliwe, że kiedyś w przyszłości dodamy taką autoryzację, aby nie było w ogóle cheaterów. I z najważniejszych rzeczy takich w paczce jest to, że przez pierwsze 2 tygodnie każdy, ale to każdy, całkowicie za darmo może sobie nadać wybrane przez siebie skrzydła. Takie skrzydła, jakie tylko będzie chciał. A do wyboru jest naprawdę bardzo dużo takich skrzydeł, bodajże 16 aktualnie i z każdą aktualizacją dochodzą nowe skrzydełka. I jedynie co trzeba zrobić, aby sobie nadać takie darmowe, piękne skrzydełka, to wystarczy pobrać paczkę. Paczkę pobieramy ze strony rguard.pl, link będziecie mieli w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Tak więc pobieramy tą paczkę. Pobierze nam się taki folder, wypakowujemy go na przykład WinRarem, a następnie wypakowany folder wrzucamy do procent, procent, .minecraft i do folderu versions. I następnie po prostu w Minecrafcie wybieramy wersję RGUARD 1.8.8. Czyli tak naprawdę instaluje się tą paczkę tak jak wszystkie inne paczki oraz wszystkie inne cheaty, Huzuni, Blazing Packi i tak dalej. Więc na pewno bez problemu sobie poradzicie z instalacją. I potem, aby nadać sobie skrzydła, trzeba tak. Trzeba wejść na naszego Discorda. Na naszego Discorda, do którego link też również macie w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Następnie na tym Discordzie wchodzicie na kanał Nadaj Skrzydła i nadajecie sobie skrzydła specjalną komendą, która brzmi wykrzyknik, nadaj swój nick oraz ID skrzydeł. ID wszystkich skrzydeł macie na kanale lista skrzydeł do wyboru. No i w taki bardzo prosty sposób sobie nadajecie po prostu darmowe skrzydła dla każdego. Jak widzicie, tutaj są ziomeczki, tutaj jest Endek, on ma na przykład w łapie Gibona, Buguś również ma w łapie Gibona, mają tutaj jakąś potkę, skrzydła eleganckie RGUARDa, on ma skrzydła lodowe, ja mam skrzydła takie o. Więc naprawdę bardzo fajne skrzydła są do wyboru. Jeżeli chcielibyście mieć tak jak ja na przykład item w łapce lub czapkę lub takie fajne eleganckie particlesy, no to trzeba się troszeczkę bardziej wysilić, ponieważ takie rzeczy dajemy za odkrycie jakiegoś buga na paczce. Jeżeli teraz pobierzecie sobie paczkę i znajdziecie jakiegokolwiek buga, to właśnie nadajemy wam czapkę, albo takie particlesy, albo item w łapce. W zależności od tego, jakiego buga nam zgłosicie.
I jest też konkurs, jeżeli chcecie mi wygrać taki zestaw, czyli czapkę, item w łapę i particlesy, od razu wszystko, to aktualnie jest konkurs na fanpage'u paczki. Link do fanpage'a macie w opisie i wystarczy tam zalajkować fanpage'a oraz napisać swój nick w Minecrafta pod postem, aby właśnie wygrać cały zestaw taki jak mam, czyli czapkę, item w łapie i particlesy. Naprawdę bardzo rzadka rzecz na paczce, abyście coś takiego mieli, więc zachęcam was do wzięcia udziału w tym konkursie, również macie go w opisie. A teraz przejdźmy może do funkcji paczki, czyli co ona w sobie posiada. Więc przechodzimy już do funkcji paczki, klikacie Options i potem ustawienia RGuarda. I macie tutaj naprawdę bardzo wiele ustawień, bardzo wiele opcji. Są takie opcje jak na przykład opcje wydajnościowe, czyli można sobie całkowicie wyłączyć deszcz, nawet te cząsteczki deszczu. Cień pod postaciami, odłamki zniszczonego bloku i naprawdę to strasznie pomaga na VPS-y, FPS-y. Już naprawdę mamy bardzo dużo opinii, że mają więcej FPS-ów nawet od paczki Blazing Pack. Zresztą to jest prawda, sam to testowałem i u nas jest naprawdę więcej FPS-ów, więc jak ktoś ma słabego kompa, to naprawdę bardzo polecam tą paczkę. Jak widzieliście, mamy też taką opcję jak animacja 1.7, tło tekstu, pokazuj mi na F3, czyli takie znane opcje również właśnie z BP niektóre. Animację 1.7 możemy sobie włączać, wyłączać, możemy sobie rozmieścić GUI. O, i pokażę wam też pewną bardzo fajną rzecz, która jest bardzo przydatna podczas klepy. Tylko sobie założę na przykład jakąś zbrojkę, na przykład diamentowy hełm. I włączę sobie tą opcję w ustawieniach, ustawienia, interfejs i muszę to znaleźć, poczekajcie momencik. O, pokazuj armor. Jak widzicie teraz, tylko to jeszcze sobie gdzieś rozmieszczę elegancko, tutaj może keystroke'i, tu dam to, tu tak. I jak widzicie teraz w lewym górnym rogu mam tam swój hełm i jeżeli będzie on mi się psuł, to będzie nam pokazywało, ile zostało do zużycia tego seta. Jest to naprawdę bardzo przydatne, nie musimy dzięki temu co chwila patrzeć w EQ, ile kurde do zniszczenia hełmu, tylko po prostu mamy wszystko w lewym górnym rogu. Naprawdę bardzo, ale to bardzo przydatna opcja. Mamy oczywiście kompas, keystroke'i, integrację z Discordem, autosprinty, waypointy, bardzo ładną animację chunków. Mamy też keybindy, keybindy znajdują się, zaraz wam znajdę, w interfejsie. Możemy sobie ustawić 5 dowolnych keybindów, jakie tylko chcecie. I tak jak mówiłem, jest to dopiero pierwsza wersja paczki, więc mogą zdarzyć się lekkie bugi i to jeszcze nie jest finalna wersja paczki, ponieważ w przyszłej aktualizacji mamy już w planach dodać na przykład perspektywę 360 stopni oraz jakąś animację w stylu dab dla każdego. Prawdopodobnie będzie to jakaś inna animacja niż dab, ale będzie jakaś bardzo elegancka animacja dla każdego. Więc naprawdę dodamy do tej paczki sporo bardzo ciekawych rzeczy.
Bardzo, ale to bardzo ciekawych. No i myślę, że takie najważniejsze informacje o tej paczce wam powiedziałem. Jeżeli paczka wam nie działa lub crashuje, to również zapraszam was na naszego Discorda, pomożemy na pewno rozwiązać wasz problem. Jeżeli wam crashuje, to może możliwe jest, że nie macie najnowszej Javy, znaczy Javy 8. Jeżeli nie macie Javy 8, to po prostu wpiszcie sobie w Google Java 8 download i po prostu ją zainstalujcie i powinno to naprawdę pomóc na wasze, po prostu pomóc odpalić paczkę. Więc no, mam nadzieję, że sobie pobierzecie tą elegancką paczkę, będzie ona bardzo rozwijana. Myślę, że w niedługim czasie naprawdę paczka się dobrze rozwinie, będzie dobrze prosperowała i sporo graczy będzie na niej grało. Jeżeli jesteś właścicielem jakiegoś serwera, to wkrótce pojawi się również autoryzacja paczki RGuard i każdy serwer będzie mógł otrzymać paczkę RGuard wymaganą lub po prostu aby przed nickiem pisało, że jest na paczce RGuard. Taką autoryzację dodamy już wkrótce, ale jednak jeżeli jesteś właścicielem serwera, to już teraz możesz do mnie na Discordzie, mam nick Overr, napisać do mnie PW, że jesteś takim czymś zainteresowany. No i wtedy się jakoś dogadamy. Dogadamy się oczywiście elegancko. Tak więc dobra. Ja kończę ten filmik. Mam nadzieję, że wszystkie informacje wam przedstawiłem. Pobieramy paczkę i nadajemy sobie darmowe skrzydełka, tak jak ja teraz mam. I no, tak więc do zobaczenia już wkrótce. Siemka mordy.